Jeden prawdziwek tutaj. Piękny, ładny. Drugi z tyłu za mną. Muszę dokładnie się rozglądać. No, ten akurat ładnie wygląda, ale po dotyku to już raczej niekoniecznie. Ale miło popatrzeć. Przyznacie, że piękny ten mój koszyczek, co? Tutaj kolejny. No i tutaj bestia. No, ten akurat myślę, że też do niczego się nie nada. Ale duży, zobaczcie jaki. Jest czerwony łepek, jak to mówią. Czerwony łeb. Ostatnio z wujkiem zbierałem. To były fajne. Ogólnie powiem tak. Gdzie się nie obejrzysz, tam są grzyby. Chodzę może z piętnaście dwadzieścia minut i naprawdę jest fajnie. Proszę bardzo. Kolejny prawdziwek wypatrzony z oddali.
Zobaczcie. Te grzyby widziałem z trzydziestu metrów. Poezja. Poezja. Ale tu pięknie. Kocham dębiny. Fajnie się chodzi między nimi. No i prawdziwki ładnie wychodzą. Cisza. Spokój. Co można chcieć więcej? Tego musiałem przegapić, ponieważ przechodziłem tą drogą. A teraz kieruję się powoli w stronę auta. I widzicie, jak to bywa. Nikt tu nie chodzi. Te dwa przerośnięte. Tutaj trzeci w oddali. Jeszcze gdzieś widziałem, ale troszeczkę odbiłem na lewo. No, ten też już jest. Nic z niego. Sprawdzić jeszcze jedno miejsce. Tu jaka bestia stoi. O panie! Ale prawdziwek. Ja cię kręcę. No i jednak pociągnęło mnie jeszcze w głąb lasu. Nie odpuściłem. Chociaż powoli już zaczyna robić się ciemno. Prawie go rozdeptałem. Znowu jestem w młodniku. Oj. No ale te to już widać, że nic z nich.
O, i tutaj drugi. Ale ten to ładnie mi się usadowił. O człowieku. Ale prawdziwki. Masakra. To jest masakra. czterdzieści minut spaceru po lesie. No to jest coś po prostu wspaniałego. Tutaj jeszcze jeden. Tego przegapiłem. Kurczę, dobrze, że się odwróciłem. Grzyby, grzyby, grzyby. Wszędzie grzyby. Tu jakiś strażnik. Tu jeszcze jeden. Muszę telefon odebrać. Normalnie dzisiaj bank rozbity. Bank rozbity. Tam jednego przegapiłem. Być może ktoś z Was zauważył, ale poprawiłem swój błąd <laughs> i później go zerwałem. O kurde, panie. Ja cię kręcę. Czekajcie, zaraz tam dojdę. Tutaj jeszcze jest.
Ale wiecie co? <laughs> To to jest poezja. No tu naprawdę trzeba się wszędzie rozglądać. One są dosłownie wszędzie. Patrzcie. Gdzie byś się nie rozejrzał, tam są prawdziwki. I tutaj jaki. O człowieku. I teraz tak. Powiedzcie mi, jak ja mam wyjść z tego lasu. Ale twarde. Tu nie obejrzałem się na prawo. Byłem w tym miejscu. Tutaj dwa. Tu jeszcze. Przegapiłbym. Po drodze. Dosłownie po drodze. Patrzcie. Pełny koszyk. Kieruję się teraz w stronę auta. Chociaż po drodze cały czas zahaczam o nowe prawdziwki. Cały czas coś mi wychodzi. Ładny wypad naprawdę. Grzyby są zdrowe, twarde. Nawet te przerośnięte, jak je rozpołowisz, to on praktycznie nie ma robaków. Zobaczcie, jakie prawdziwki. Ładnie się w koszyczku komponują. Można powiedzieć, że koszyk dzisiaj został ochrzczony. <laughs> No dobrze. W tym koszyku już nic się nie zmieści. Także nie idę w tamtą stronę, bo jeszcze mógłbym odbić na lewo, ale już naprawdę nie chcę, bo wiem, że ja tutaj zalegnę. Także teraz yy, już naprawdę na sto procent kieruję się w stronę auta. Ale coś niedawno krzaki łamało. Jakaś tęga zwierzyna. Ale jestem dzisiaj normalnie tak zadowolony, jak małe dziecko. Także drodzy widzowie, las żegna nas, a ja żegnam się z wami. Wszystkiego dobrego wam życzę. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.